Cześć! Jak często porównujecie się do innych? Czym to się zazwyczaj kończy? Motywacją czy właśnie pewnego rodzaju frustracją? W tym odcinku powiemy sobie, czy i jak się porównywać, aby miało to dobry skutek. Zapraszam. Sam często łapię się na tym, że oglądam jakieś filmy na YouTube. Kończy się to najczęściej pewnego rodzaju deprechą, ponieważ skoro widzę chociażby azjatyckie dziecko, które gra bardzo trudne utwory, to ja przecież też powinienem tak grać, albo jeszcze lepiej, skoro jestem starszy. Oczywiście sprawa nie dotyczy tylko azjatyckich dzieci. Zawsze znajdzie się ktoś lepszy, bardziej biegły na klawiaturze od nas. Tylko zamiast dobijać się tym, to powinniśmy wyciągać z tego motywację. Skoro on potrafi się czegoś nauczyć, to i ja powinienem się tego nauczyć. Jednak nie jest to takie proste. Sam niejednokrotnie napompowany motywacją po oglądaniu filmików na YouTube drukowałem nuty, siadałem przed instrumentem i po jakiejś godzinie miałem ochotę walić głową w klawiaturę. Łatwo sobie za bardzo podnieść poprzeczkę, wywindować oczekiwania względem siebie i swoich umiejętności, a to równia pochyła w kierunku kolejnej deprechy i braku motywacji. Co w sumie daje nam oglądanie innych? Oglądanie wymiataczy jest bez sensu, ponieważ ma się to nijak do naszych umiejętności i możliwości. Każdy z nas ma przecież inne warunki, inny start. Jeśli ktoś wychował się w rodzinie typowo muzycznej, gdzie codziennie była muzyka, ćwiczenia, od najmłodszych lat dziecko chłonie muzykę. Nawet kilkulatek już przez obserwację uczy się coś tam na tyle, na ile pozwala mu rozumek. Mój dwuletni synek kładzie palce na klawiaturze i nimi rusza jak normalny pianista. Nie uderza pięściami czy coś. Tak więc w pewnym sensie jest troszkę dalej w nauce gry od dziecka, które nigdy nie miało styczności z instrumentem takim jak na przykład pianino. Z czasem będziemy powoli wprowadzać jakieś proste zabawy z wykorzystaniem klawiatury, powtarzanie dźwięków i tak dalej. Chciałbym, aby w wieku na przykład sześciu lat już coś tam drobnego umiał zagrać na pianinie. Oczywiście spokojnie, nie mam zamiaru zabierać mu dzieciństwa. Wracając, nie można go więc zatem porównywać z innym dzieckiem, które zacznie naukę gry dopiero w wieku sześciu lat, ponieważ ich start nie jest identyczny. Oczywiście później wszystko może ulec zmianie i ich poziom na przykład się wyrówna. Tak więc jak widzicie, porównywanie się do innych jest bez sensu. Nie ćwiczymy po tyle samo godzin dziennie, nie mamy tego samego sprzętu, zaplecza technicznego, dostępu do świetnych nauczycieli, wiele, wiele więcej czynników, które finalnie kształtują nas na sam koniec. Zatem jak porównywać się w zdrowy dla nas sposób? Mianowicie jest to porównywanie do samego siebie. Porównajmy swoje umiejętności, które mamy teraz, do umiejętności, które posiadaliśmy choćby godzinę temu, jeżeli ćwiczyliśmy, wczoraj, miesiąc temu, czy nawet rok temu. Nagrywajmy się co jakiś czas. To jest najlepszy sposób na sprawdzanie swoich postępów. Dzięki temu możemy realnie zobaczyć, czy nasze ćwiczenia przynoszą nam efekty. Jeśli po roku stwierdzimy, że w sumie to nie widać różnicy, to coś wymaga tutaj poprawy. Mamy więc namacalny wynik naszej pracy. Jeśli ćwiczycie intensywnie jakiś utwór, to nagrywajcie się częściej, przykładowo raz na tydzień. Ja tak miałem z tokatą i fugą d-moll Bacha. Czasem nie czułem realnych postępów w grze, ale jak odpaliłem sobie nagrania z poprzedniego tygodnia, a kolejnego, to różnica była zauważalna. Zupełnie inaczej pracowały mi palce. Nawet nie musiałem tak patrzeć na klawiaturę, ponieważ palce wiedziały, co nacisnąć i gdzie za chwilę będzie kolejny dźwięk do zagrania. Nie muszę chyba mówić, jaka to była motywacja do dalszego ćwiczenia, skoro efekty były tak bardzo widoczne. Nagrania nie muszą być jakiejś super jakości. W rzeczywistości wystarczy Wam zwykły telefon z funkcją nagrywania. Jeśli nie macie wideo, chociaż to w obecnych czasach jest raczej mało prawdopodobne, to wykorzystajcie funkcję na przykład dyktafonu. Jest to też świetny sposób na wychwytanie błędów podczas grania. Ja tak też wyłapałem nie jeden błąd, którego nie zauważyłem podczas po prostu grania. Dopiero podczas odtwarzania usłyszałem, że coś tam chyba nie gra. Zatem pamiętajcie, jeśli macie zamiar się porównywać, porównujcie się do siebie sprzed kilku godzin, dni, tygodni i tak dalej. Możecie oczywiście mieć jakiś tam swój wzór nauczyciela, idola, do którego umiejętności chcecie dążyć, ale jeśli już porównujecie się do kogoś, to proszę, róbcie to w sposób mądry. A na koniec proszę o ocenę odcinka. Dajcie znać w komentarzu, czy porównujecie się do siebie, czy może do kogoś innego. Możecie także śmiało zadawać pytania. Postaram się wtedy na nie odpowiedzieć. Jeśli interesujecie się treściami związanymi z muzyką, dźwiękiem, graniem na instrumentach, to zachęcam do subskrybowania kanału. Im więcej osób subuje, ocenia i komentuje, tym dalej mogę dotrzeć z treściami. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, hej!